Get a deal, bitch, I'm ballin'. I came from nothing to something like it's nothing. Yeah, you know I done it. That is no discussion, bitch, I'm ballin'. I made a promise to my mom.
Witam, witam, tutaj FGP Friends, a to jest kolejny odcinek z Cat Goes Fishing na moim kanale. Już wiem, jak złapać mała. Pierwsze co zróbmy, usuńmy sobie dźwięk lura i dajmy scouting. Prawdopodobnie to nam pomoże złapać mała. Nie, to nie tak, to nie tak. Muszę teraz, złapmy teraz jakąś lepszą rybę. O! Gdzie mi ucieka się? Chodź, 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 chodź. Kim ty jesteś? Ha, patrz jaka szybko. Ale kim ona jest? Ale fajna. Carver 2100. A i tak fajna. Dobra. To tak, teraz bierzemy se... Nie ciebie, Gramper. O, na przykład tą. Haczhak. Light bulb. No i weźmy 3 bomby na przykład. I musi nam złapać najlepiej bulbfish. Dobra. Jeszcze ty. O nie, wynocha. Rekin wynocha, nie! Najgłupsza ryba na świecie atakuje. Dobra, uciekła sobie. Dobra, chodź, bulbfish. Albo nie, zaraz. Musimy poszukać mała najpierw. Dobra, chodź. Szukamy mała. No tu... No nie, no. Jeszcze calumina. Nie! Ja nie mogę, głupia lumina. A płaszczka tu jest. No i tu był mał, naprawdę. Dobra, jeszcze raz. Haczkak. 4 bomby.
Dobra. Nara. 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 Szukamy mała. Jest mał. Mamy! Mamy mała! Mamy mała! Oj, bo się zaraz zerwie. Góra. Mał góra. Ale on w dół idzie. Jak mamy złapać? Jak on ciągnie w dół? Jaki on jest trudny. Ale widzieliście, mamy mała. Mieliśmy już go przynajmniej. Jak go mamy złapać? To jest cholernie trudne. O lol. Dobra, jeszcze raz. Oczywiście ja się nie poddaję nigdy. I teraz mi się przydało jakąś fajną rybę sobie złapać. No kurde, ile was tu jest? A chodź, Gramper. Teraz chodźmy na jakieś głębiny. Czekajcie, chcę zobaczyć, ile light bulb jeszcze mam. O! Czemu mi się tu nic nie pojawia? Ej, coś się zbagowało. Ten pasek mi się nie chce pojawić. Ja. Jaki bug. Dobra, nieważne. Idziemy na jakąś super rybę. Głębinową. Nie wy, was ominimy. Anglerka też mi się nie chce na razie. Ciebie też nie chcę, bo już ciebie mam. Płaszczka gdzie jest? Są bombaty.
<gasps> Tak, ciebie! Tylko chodź, czekaj, chodź, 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 idź za przynętą, idź za przynętą, idź za przynętą. Chodź za przynętą, chodź za przynętą, chodź za przynętą. Jaka ryba żółw, zobaczcie. Mamy ją. Ryba żółw. Ha, nie widzę, ile ona nadaje, no super. Cat Goes Fishing. Kurde, czekajcie, nie. Muszę od nowa włączyć Cat Goes Fishing. I zobaczymy w katalogu, ile ona kosztowała. Oki, już jestem. Ile hajsów było? Dobra, zobaczmy, ile ona kosztowała. No nie. Dobra, zobaczmy, ile ona kosztowała. Ona jest large. Stankwin! 26 tysięcy. O, akurat mamy Anglerfish Questa, he. Czekajcie, a ile questów nam brakuje do Sonara? 9, dobra. No to teraz złapmy Anglerfisha, jak musimy. Dobra, jakieś 4 bomby. I tak, nara. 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 O fuck, light bulba nie wziąłem. Nie, koniec. Wiedziałem, że coś mi złapie, musztardówka. O, rekin. Ale do rekina możemy podejść. Pięknie, rekin, chodź. I wypuść jak najdalej, wypuść jak najdalej. Dobra. Tylko żeby moga mi nie zapała. O, o, chodź, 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 pięknie. Dobra, mamy anglerfish. Więc chodźmy na brzeg. Widzieliście, już tak bliziutko byliśmy do mała. Ale wiecie, ja się nie poddam.
Wiecie, że ja się nie lubię poddawać. Mamy już prawie 100 tysięcy. Teraz co zbierajmy na co? Jeden rej, nie. A, płaszczkę jedną, dobra. Do łódkę się zbierajmy, dobra. <clears throat> Jeden rej, a rej to chyba płaszczka była, odkąd wiem. Teraz zobaczmy sobie. Rej, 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 rej. Tak, to jest płaszczka, dobra. No i 15 tysięcy daje, to będzie nawet duży zysk na nią. Dobra. To też 4 bomby, ale jeszcze light bulba. O, akurat kupiłem light bulba. Dobra. Nara. Nara. Aha, jeszcze nie. Nara. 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 O, mało tu jest. What the hell, on je bubble... Bulbfishe. Dobra, szukamy reja. Tu są snoutfishe. Ale płaszczki musimy szukać. Płaszczka. Gdzie jesteś? Tu powinna być gdzieś płaszczka. Kurde, tu już nie możemy dalej płynąć. Dobra, szukamy płaszczki. Szukamy płaszczki. Płaszczka. Gdzie jesteś? O! Jest! Chodź. O, płaszczkę mamy, dobra. O, druga płaszczka. Ale dobra, mamy tą jedną. I może jeszcze raz na koniec... Noctis! Głupku jeden!
To co, noc już mamy? To gorzej na mała będzie. No pewnie, że mamy noc. Której mi się nie chce, bo ja chcę mała łapać. I się zrobi dzień. Jaki nowy quest? Oj, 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 oj. Stalker. A, już wiem, co to jest Stalker. Ja wiem, co to jest. Ale my chcemy mała. Chodź tu, Snowfish. Jesteś. No, Grumper, co? No, jeszcze raz na mała. No chodź, Grumper, chodź, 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 chodź. Ej, dawaj, ugryź go, ugryź, ugryź, ugryź. Nie zdążyłeś. No, 4 bomby i haczak. Widzicie? Grumper nie zdążył ugryźć Snowfisha. Dobra. To ten. Nara. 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 I teraz szukamy mała. Małku. Małeczku. Małek. Mał. Gdzie jesteś? Mał. Chodź tu do mnie. No nie! Chodź, rekin. Chodź, rekin. Chodź, rekin. Rekin, chodź. Złap debila. Złap debila. Złap go! Rekin, niepoważna rybo, no! Złapał wreszcie debila. Czemu ja ci tak łatwo łapię, rekin? A chodź, rekin, chodź, nie bawmy się już za długo. Daj mi 64 tysiące i wynocha. <clears throat> Spokojnie, rekin, ja mam gaucze, ty, ja cię złapię. Czekajcie, ten znowu, aby Cowfish uciekał. Cowfish, uciekaj! Rekin. Lepiej uciekaj, Cowfish, uciekaj, Cowfish! <laughs> Uciekaj, Cowfish, rekin! Uciekaj, musztard, rekin. Dobra, mamy już go. Uciekaj, Galina, rekin! Ona się nie boi rekina. Dobra. To już będzie koniec odcinka. Na koniec musimy złapać mała. Chociaż jeszcze jeden raz. Hacz, hak, 4 bomby. I szukamy mała. Ba, nara, nara. Za dużo bomb lepiej nie marnujmy. Gawkery tam zostańcie sobie. Dobra, niech zostaną dwie bomby. W razie czego. O Jezu, nie. Nie! Wiecie co? Dobra. Szukamy tego mała. Nie! Co za czapka? Nie wiem. Nie chce mi się jej mieć. Mał. Gdzie ty jesteś? O! Nie, to Moga. Chyba Moga. O nie, tu jest Moga. No, bombat! A nie, dobra. Zostawił nam hak. Kurde, nigdzie mała nie ma. Ajajaj. O! Stalker, stalker, stalker! Stalker! No co ty omijasz? Chodź tu. No. Co omijasz? Nieładnie. Nie. Bo jak ciągnie. O, Tiger Shark tam jest. Dobra, będzie koniec odcinka już. Kurde, dzisiaj nam się zerwał ten mał, ale spokojnie, niedługo go złapiemy. Jeszcze niedługo mał zostanie zapany. Chodź tutaj. Dobra. O, Baby Caesar.
O, patrzcie, Red Skittera możemy złapać. Dobra. Zostaw babysitter, ja chcę Red Skittera złapać. No nie! Nie chcę Red Skittera! Wiecie co? 3 bomby. Nara. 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 Red Skitterki, gdzie jesteście? Gdzie mi uciekliście, Red Skitter? Gdzie mi uciekliście, Skittery? No nie! No co za swordfish! B. Nara. O, to są skitery, dobra. Chodź, Red Skitter. O Jezu! Nie, robię 5 bomb, 5 bomb. Zanim on mi złapie, to miną lata. Szukamy ich, dobra, tu są. O! Pozbyłem się niektórych skiterów. Czekajcie, Felisza se zbombuję. Dobra. To też wypadł. Nie. Wypadł. Wypadł. Został tylko Red Skitter. Chodź. O, pięknie. I tam chyba jeden skitter tylko został. Mamy cię. Chodź. Jeszcze jednego Red Skittera, bo tam widziałem, że zbombowałem. U! Albo na koniec odcinka Swordfisha dawamy. Jest jeszcze jakiś puff? Musimy poszukać puffa jakiegoś. Czy jest jakiś puff? Bo chyba wszystkich nie zbombowałem. No nie.
Słyszałem coś, że Swordfish może zabierać ryby. Zabrał mi rybę! <laughs> Zabrał mi rybę i taki nagle otworzył oko. Ja złapałem rybę. O, hej, ciągle ma otwarte oko. No takie nie dowierza. A gdzie jest puf? Kurde. Chyba nie ma. Czekajcie, sprawdzę to. Trochę większej głębokości. Dobra, nie ma co. Chodź, Red Skitter. Dobra. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Myślę, że się spodobał. Byliśmy o krok od mała, tylko on za bardzo ciągnie w dół. To jest cholernie trudne. Jak on tak ciągnie w dół. I no to co? No to do poniedziałku. W poniedziałek kolejny odcinek z maratonu. I jeszcze dzisiaj DC 4. Stormiego. I jeszcze te tre zapiemy sobie no jutro. A dzisiaj to już koniec. Cześć.
Konnichiwa.